Cześć, jakie są plusy spania w aucie jako samotna kobieta? I moim zdaniem ich jest bardzo, bardzo dużo. Po pierwsze, często gdy szukamy toalety, prysznica, jest on dla nas za darmo. <laughs> Nie wiem z jakiej racji, ale jeździ się po kempingach, po hotelach, prosi się o prysznic i w większości nie trzeba za to zapłacić. Jeżeli idziemy do restauracji, też jest to, to za darmo. Zdarza się, że na przykład mężczyźni robią to samo i często, gęsto jest tak, że albo im w ogóle nie pozwalają skorzystać, albo każą płacić, więc to jest duży plus, ponieważ jeżeli się nie ma toalety, no to trzeba szukać jakichś rozwiązań. Jeżeli się zepsuje auto, jesteśmy gdzieś na środku drogi, to ludzie się zatrzymują. Widzą, że jest kobieta na zagranicznych blachach, jedzie autem, ma obładowane auto, stoi, rozgląda się, nie wiem, ma śrubokręt w ręku. No to co? No to zatrzymują się i pomagają, więc nigdy się nie jest samemu. Na drodze, jeżeli jesteśmy na krzyżówce, często <laughs> jak się tak zagubimy, no to ustępują nam pierwszeństwa, widzą, że kobieta, ten sam schemat, więc jest plus. Jesteśmy niższe, więc zajmujemy mniej miejsca. Więc w takiej Skodzie Rapid, jeżeli mam krótsze nogi, jestem ogólnie krótsza, mogę mieć krótszy materac i jest to bardziej wygodne, tak? I jest, mogę się bardziej wyspać. I też mam mniejsze rzeczy, więc <laughs> mniejsze ubrania. Mogę ich nabrać, nie wiem, proporcjonalnie więcej. I, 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 i to zajmuje mniej miejsca, tak? I jaki jest jeszcze plus? Jeżeli się śpi, śpi samej w aucie, to po pierwsze ludzie też nie podejrzewają, że o, ty będziesz tutaj spała, tylko myślą, że może podróżujesz, tak? A jak już zobaczą, że ty tutaj śpisz, no to na ogół nie wyrzuca się samotnej kobiety. No jak ktoś już widzi, że kobieta gdzieś tam się po tych krzakach chowa, no to się raczej ją zostawia, tylko przychodzą raczej gdzieś tam na tych wioskach zainteresowani, czy, czy może coś nie pomóc, to raczej tak wygląda, czy, czy czegoś nie potrzebuje i, i nie wiem, no to w porządku. No i co? No i to jest przygoda, tak? Więc moim zdaniem wszędzie są ludzie i dobrzy, i źli, i, i co pomagają, i co nie pomagają. I, i jeżeli się chce podróżować, to warto. Dziękuję.